Osadnik z odzysku zaprasza. A to Dorcia. Heh. Patrzcie. Piękny lasek, ale na skraju lasku nie jest już tak pięknie. Pokazywałem wam to miejsce. Dzisiaj w ramach spacerku z pieskiem przyjechałem zabrać trochę szkliwa. Przyjechałem po szkiełko, zabierzemy trochę, bo trzeba wykorzystać jakoś wolny czas. Dorcia pomaga, węższy. Także zabieramy się za robotę. Trzeba troszkę szkła uprzątnąć. Przy okazji może odzyskamy troszkę surowca wtórnego, a zapewne odzyskamy, bo w takich miejscach surowca wtórnego nie brakuje. Także zabieramy się trochę do pracy. Godzinka dla lasu, godzinka dla zdrowia, godzinka dla pieska. Także jest jeszcze czapeczka, bo pomimo trzynastu stopni jest całkiem chłodno. Także tutaj dzisiaj działamy. Trochę szkła wybierzemy, chociaż plastiku jest bardzo dużo, ale dzisiaj przyjechałem po szkło, ponieważ zaraz po świętach będą u mnie wywozić szkło, a szkła mam swojego bardzo mało, więc trzeba dorzucić trochę szkła znalezionego. No dobra, kamera na szelki i zaczynamy grzebanko. Jest torba na urobek, worek na szkiełko i działamy. Muszę wam powiedzieć, że siedzenie w domu mi nie służy. Trzeba troszkę się ruszyć, spalić świąteczne kalorie, które przybyły. Co by za mocno tłuszczyk nie obrosnąć. Zbieramy szkiełko, woreczek. Zawsze to worek, worek mniej. O. To tam, to tu. Chyba po Old Spice. Trzeba troszkę powybierać. Przypuszczam, że worek bardzo szybko się zapełni. Stare połamane butle. Ceramika to na bok.
Buteleczki po syropach. Wszystko dobrze by było stąd wybrać. Aha, tu zobaczcie, to chyba też już widzieliście. Jakie piękne amelinium z Prodiża. Szkło wygrzebiemy na takie ostre kawałeczki. Niebezpieczne. Także trzeba powybierać. A surowiec aluminiowy. Ach. W środku pełno ziemi. A, jest Doruśka. Przywitaj się ładnie, Dorcia. <laughs> No leć polataj. Leć polataj. Amelinium do torebki z urobkiem. I tak. Buteleczka po tabletkach. I jeszcze tu kolejne stare butle. Bardzo stare butle. Po wódeczce. O, tu jaki piękny, duży słoik. O, piękny wek. Niestety, niestety wyszczerbiony. No nic. Do woreczka. O, tutaj. Ach, przestawię ten worek. Mamy amelinium. Zabieramy amelinium. Pasta do zębów. Także to do urobku. O, nie trafiłem. A, tu jakieś resztki flamingówki. Oj, dobra. Weźmiemy grabeczki. Są grabeczki. Grabeczki już ledwo zipią. Trzeba pewnie będzie wymienić na kopaczkę.
Z której strony zacząć? Gdzie by nie spojrzał, to wszędzie porozrzucane, popękane szkło. I takie tulipany. Dookoła drzewka. Puszka po konserwie. Lubię puszki po konserwie. Patrzcie, jaką ciekawość wygrzebałem. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak jakaś szklana pokryweczka. Patrzcie, takie jakby uszy. Całe. Tutaj leciutko, leciutko trącone. Ale fajne coś. Jak wiecie, od czego to lub do czego to, dajcie znać. Od weka to na pewno nie jest, ale jest bardzo fajne. Bardzo fajne przykrywadełko. Zabieram i zagrzebiemy dalej. O, woda toaletowa. Piękna buteleczka. A zabiorę. Takie skarby z ziemi wychodzą. A, i tekstylia. Na razie na bok. No i moi drodzy, parę minutek. I worek szkła się uzbierał. I pół torby przeważnie złomiku. Także woreczek szkiełka zabieram. Jest tu jeszcze pracy sporo, ale szkła jest mnóstwo, ale już moje moce na dzisiaj chyba się skończyły. Jeszcze przejdę się tym laskiem tak dla relaksu i będziemy lecieć do domku. Ale co by nie było, odrobinę śmieci mniej w tym miejscu. Ojejku, niby niedużo, ale jak się zagłębić, to wyłażą takie rzeczy, że trzeba będzie je zabrać raczej do odpadów zmieszanych. To co do plastiku, to do plastiku. No ale relaksik był. Także my idziemy jeszcze z Dorcią na spacerek. Wezmę ze sobą wiaderko. Coś tam pewnie do tego wiaderka wrzucę. Lecimy. Ja to mam szczęście. Spaceruję sobie z Dorcią. Weszliśmy do innego takiego lasku. Patrzę. No standard. Butelki sobie leżą po wódeczce. Zapewne. No nie inaczej. No i to takie No. Widać, że wiekowe trochę. No. Popękane słoiki, tego rozwalonego to wezmę ze sobą, ale o! Puszeczki po konserwach. No chyba nazwę je maćkówki. Są flamingówki, są lipcówki. Może niech będą i maćkówki, co? A może osadniczanki? O, o to po szyneczce. Zarąbiste. I taki złomik się poluje. Zobaczcie, ile tego. Oczywiście słoiki, tu musztardówki. Zrobimy małą bazę. Ale maćkóweczki są. No, zobaczcie. To zabiorę, bo połamane. O, i następny. Puszeczka, maćkóweczka. O, jest. Piersióweczka. Jakiś polmos. Oraz resztki znicza. Ojejku, jejku, jejku. Gdzie by nie stąpnął, tam jest. Nie powiem brzydko co. O, patrzcie. Wystarczy zagrzebać. I kolejne butelki. Ja pierdzielę. Naprawdę, czy w tym naszym pięknym kraju nie ma choćby jednego małego zagajnika bez śmieci? Zobaczcie. A widać, że to leży tutaj długo. O Chrystusie, Panie. Wszędzie. Gdzie by nie zagrzebał.
No. Powiedzcie mi, kto w lesie spożywa przecier pomidorowy? Nie wiem, czy to była jakaś zagrycha do wódki w tamtych czasach, nie pamiętam, wtedy jeszcze nie piłem wódki. Jeszcze nie powiem, że teraz piję, ale... O, proszę, to chyba jakaś kuchenna łyżka, raczej jej części. Jakiś syrop. No, robię bazę w takim układzie, bo tu jest większy pokład. Większy pokład. O, następne. Żarówka. I kolejne. No nic więcej nie ma. Szkoda słów. Nie no, patrzcie. Chcąc nazwać to po imieniu, musiałbym być bardzo wulgarny. No zobaczcie, no płyta gipsowa. Tak mi się wydaje, że to gips. No jasne. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Tam, jeśli widzicie, stoi moje auto. Trzeba przejść przez takie pole. Kilkadziesiąt metrów i się wchodzi do takiego lasu. A tu, tam odgrodzony młodnik sosnowy. A tu sobie leży wywrotka płyty gipsowej.
Opony to widać, że leciwe. Stare, stare porolnicze sprawy. No ale to wcale stare nie jest. Ja pierdolę. Zobaczcie. Wystarczy rozgarnąć liście. A jestem obok tego miejsca. Jest takie zagłębienie. Wystarczy odgarnąć liście. Zobaczcie. Szkło, plastik. Zobaczcie. I nie wierzę w to, że nikt o tym nie wie, ponieważ tutaj to ogrodzenie ktoś stawiał niedawno. A te śmieci na pewno nie są od wczoraj. O. Patrząc po tych puszkach, to one tu już sporo leżą. Masakra. Zobaczcie, samo, samo szkło. Stare butelki od wina. Wystarczy rozgarnąć liście. O, takie kwiatki w naszych lasach. Przecież to jest masakra. No i to, to, to jest, wam powiem, totalna porażka. Komuś tylko łeb urwać i mu to w ten głupi łeb z powrotem wepchnąć. I tak, moi drodzy, jest okres świąteczny, okres świąt Wielkiej Nocy, a mi się dosłownie odechciało wszystkiego. Tam, no to jakaś masakra, no to widzieliście. Tylko tak jak powiedziałem, łeb urwać i z powrotem to wszystko w taki głupi czerep napchać. Może by się opamiętali. Ja trochę zabieram, ale nie jestem szczęśliwy. Trzymajcie się i do następnego.